Halo, halo, odbiór, czy mnie słychać? E, tak, jesteśmy na moście, naszym pięknym warszawskim, za mostem. E, jest październik, dwudziesty chyba, sobota. Postanowiliśmy dzisiaj przewietrzyć, mam nadzieję, że nie ostatni raz, ale przedostatni raczej. E, nasze motocykle wraz z Kubą i z Darkiem postanowiliśmy sobie dzisiaj polatać troszeczkę. Gdzie pojedziemy jeszcze nie mam zielonego pojęcia. E, zobaczymy, co ustalimy, jak przyjadą e, Darek i Kuba. E, stoimy tutaj na, na trasie, za mostem, na moście. Sobota, ale ruch jest ogromny. E, no dobra, no to co, czekamy, czekamy na chłopaków i będziemy ustalać kierunek naszej sobotniej dzisiejszej wycieczki.
Jak zatankowałeś, to pół Europy teraz.
No i spotkaliśmy się z chłopakami, niestety minęliśmy się w tym miejscu, które mieliśmy, w którym mieliśmy się spotkać. Spotkaliśmy się koło salonu Forda, Volvo.
Nie, ja będę musiał za, za jakieś sto kilometrów, ale teraz tu tankuję, bo ta za trzydzieści złotych to głupio.
Siema. Jaki plan?
I teraz będziemy ustalać plan naszej dzisiejszej wycieczki.
Tak.
Co ustalimy, zobaczycie później.
Że kurde będzie.
<clears throat> No i, no i przywiało nas. E, przywiało nas, jesteśmy w Białowieży. Tak. Jesteśmy w Białowieży, chłopaki parkują. Idziemy teraz, e, będziemy coś sobie kuszali, idziemy do restauracji coś zjeść, jakiś obiadzik.
Były tam.
Były, tak?
Tak, widziałem.
A, zajebiście.
Proszę. A dowodem na to, że jesteśmy w Białowieży, jest oto ten żubr, który tutaj stoi sobie i patrzy.
Myślałem, że w takiej małej tej to nie da rady. No kurde, no centymetr.
Bardzo fajny tutaj jest cały taki ośrodek
No patrz, to się nazywa.
domkowo, wypoczynkowo, gastronomiczno-noclegowy. Proszę. Tak zostawiamy nasze sprzęciory i idziemy kuszać.
A, no tak. No właśnie.
Już można?
Myśmy się rozgrzali, tak można.
Tak.
To słucham.
Darek.
A, no to ja, to, y, taki pasztet z dziczyzny, to, to, to jest z pieczywkiem jakiś, czy co to jest? Co to jest?
Nie, to jest taki sam kawałek pasztetu. Do tego można sobie zamówić ewentualnie jakąś tam.
Kawałek. A dobry on jest?
Nie wiem, nie jadłam.
A. Bo to tak, no nie wiem. Ale no bo to tak na przekąskę pani da, spróbujemy. A, barszcz czerwony z pasztecikiem i tą kiszkę taką.
Kiszki już niestety nie ma.
Nie ma? A pierogi z mięsem?
Eee...
Tak?
No to te pierogi z mięsem.
No dobrze.
Tak?
Ja bym poprosił barszczyk, tak samo z pasztecikiem. E, pierożki ruskie. I skoro nie ma kiszki. E,
A jakie ruskie ty, gdzie ty znalazłeś ruskie?
znaczy białowieskie ruskie, tak?
Białowieskie.
Bo są z mięsem, z ruskie albo z kapustą i z grzybami.
A, tutaj są.
Ja bym poprosił.
To tam jest taki miks, po dwa, jak chodzi panu o to z pierwszej strony.
A, to jest miks, no to super.
To jest miks.
To ja poproszę taki miks.
To, to ten miks, tak?
Tak jest.
Takie? O, to ja też taki. Dobra, białowieskie.
E, I coś jeszcze bym, kurde, jakąś zakąs...
To dwa razy, tak? Te białowieskie?
Tak, tak, jakąś zakąseczkę bym tutaj jeszcze...
Albo, albo zamiast tego, tego pasztetu to ten smalczyk z ogóreczkiem i chlebkiem. O. Już mi ślina leci.
Dobra, to dwa razy smalczyk. O.
A jaki smalczyk?
A ten smalczyk pani jadła? Nie?
Nie, nie lubię takich rzeczy.
Nie?
Nie.
<laughs> Nie. A dla pana?
Dla mnie będą pierogi te białowieskie i może tą zupę opieńkową.
Pan nie jest głodny, nie będzie jadł. A, pijkowo.
Spróbujemy.
Pan nie jest głodny.
I to wszystko?
To wszystko.
Tak, dziękuję.
Na, na razie.
No to żeśmy się najedli. Popili kawunią. Eee, drogę powrotną, drogę powrotną już ustaliliśmy. No i będziemy zmierzać w kierunku domu. Nie zobaczyliśmy prawdziwych żubrów. Widzieliśmy tylko tego, który stoi za nami.
Następnym razem trzeba będzie odwiedzić Białowieżę już i zawitać do parku krajobrazowego, zobaczyć żubry na żywca. I tak, i tak to minęła sobota. Pogoda była ładna, słoneczko świeciło, super.
No siema, dzwoniłeś. Sorry, bo ja tu jadę i nie słyszę.
No i cóż jeszcze można powiedzieć, aby więcej takich dni yy, spędzonych właśnie na motocyklu z fajnymi ludźmi, fajną pogodą
Tak, z Lukierem kamerę w całość jedną.
i pewnie do następnego sezonu. No witam. I tak minął nasz ostatni dzień naszej przygody w dwa tysiące dwunastym roku. Yy, przygody motocyklowej. Sezon za nami, oficjalnie zamknięty. Yy, oby następny był lepszy. Dużo więcej kilometrów przejechanych, więcej wypraw, fajnej zabawy, dużo więcej poznanych fajnych ludzi. Dzisiejsza nasza podróż miała troszeczkę yy, parę minusów, yy, na mianowicie i tak stelaż do naszego kufra został, połamał się. Było to spowodowane tym, że tutaj ta śruba, która jest, przy, która jest tutaj pod spodem, pod siedziskiem, była poluzowana. Najpierw pękła nam jedna strona, później pękła nam druga strona i zmuszony byłem, zmuszony byłem oddać kufer Kubie, który wziął go na swój motocykl i zabrał do domu. Ja niestety przyjechałem bez. To tyle z minusów dzisiejszego dnia. Było fajnie. Byliśmy w Białowieży, zjedliśmy ruskie pierogi, żubrów. O, światło nas zgasło. Dobra. Jesteśmy na wizji znowu. Eee, nie widzieliśmy prawdziwego żubra, widzieliśmy tylko sztucznego. Następnym razem będą prawdziwe. Eee, I co? Plany, jaki plan na zimę mamy? Na zimę mamy plan taki, że u Petera naszego forumowego mechanika. Będziemy po prostu naszą tutaj siedemset pięćdziesiątkę odnawiać. Będziemy ją malować. Parę mechanicznych yy, części do wymiany, parę udogodnień, no i malutki tuning, ale co będzie, to zobaczycie, jak się będzie robiło albo w końcowym efekcie. Dobra, to tyle na, na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczyska, do usłyszyska. Yo!